Po krótkiej przerwie witam Państwa ponownie. Marek Duklanowski, Prawo i Sprawiedliwość, szczeciński radny. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie Marku, pan również w konferencji, o której mówimy dzisiaj, brał udział z ramienia Rady Miasta, z ramienia władz naszego miasta niejako. Proszę mi powiedzieć, problem, tak jak powiedzieliśmy sobie wcześniej, został zdiagnozowany. Trzeba go jakoś rozwiązać. Czy te pomysły, które, które przy okazji również tej konferencji zostały poddane pod rozwagę, one są łatwe, trudne w realizacji, czy są w ogóle możliwe?
No, one są możliwe, na pewno od tego warto zacząć, natomiast czy są łatwe? W moim przekonaniu nie i tutaj jedna z tez, zdaje się, że prezes Jastrzębski, czyli tutaj poprzednik mój w tym miejscu, mówił w sposób jasny. Konieczna jest zmiana mentalności mieszkańców, polegająca na tym, żeby częściej wybierać transport zbiorowy albo inaczej inne formy transportu oprócz tego samochodowego, indywidualnego, ale w ślad za tym ja gdzieś tam też w trakcie takiej dyskusji postawiłem tezę, że przede wszystkim konieczna jest zmiana mentalności najpierw u zarządzających miastem, bo, bo to jest istotne, ale nie tylko Szczecinem, wieloma innymi miastami w Polsce, a w naszym przypadku rzeczywiście tym szczecińskim obszarem metropolitalnym, bo to w ślad za tymi decyzjami, nieraz trudnymi, dopiero będzie postępowała ta zmiana mentalności wśród mieszkańców, bo panie redaktorze, wydaje się to, no to, to w jakiś sposób oczywiste, jeżeli nie ma dzisiaj położenia nacisku na to, żeby komunikację miejską rozwijać, a, w ślad, a, a, a niejako z drugiej strony proponuje się w jednej czy drugiej sytuacji cięcie kosztów, czyli tych pieniędzy wydatkowanych przede wszystkim na transport zbiorowy, czy też nie pojawia się nowa infrastruktura rowerowa. Mamy, mamy tę sytuację, o której kilka lat, kilka minut temu tutaj powiedziano, czyli ten rower miejski, który w powijakach jest i właściwie w tej samej sytuacji, no ja już powiem od kilkunastu miesięcy co najmniej, to, to, to kilkanaście miesięcy temu zostały wskazane lokalizacje poszczególnych stacji, tych trzydziestu trzech, trzydziestu trzech czy trzydziestu siedmiu stacji rowerowych, gdzie te rowery będzie można wypożyczyć na terenie miasta i w ślad za tym nie idzie właściwie nic więcej. To, to tutaj jest rola decydentów, żeby oni podejmowali wreszcie konkretne decyzje, takie, które w ślad za tym będą skutkowały odpowiednimi zmianami zachowań również naszych mieszkańców.
Tylko jak sam pan powiedział, to nie są łatwe decyzje, bo mówimy o zmianie mentalności. Oczywiście można, media mogą pisać, można ludziom tłumaczyć, ale Z doświadczenia wiem tak, że społeczeństwo póki samo na własnej skórze czegoś nie doświadczy, to czasami ciężko do niego przemówić, a w Szczecinie de facto aż takich problemów z korkami nie mamy. To zakładam, że jak ktoś by sobie pojeździł trochę w godzinach szczytu po Warszawie, Poznaniu, Łodzi czy Wrocławiu, to by ewentualnie mógł sobie zobrazować, co może nas czekać, a według, podług wniosków padających z tej konferencji, to prawdopodobnie nas to czeka, jeżeli nic z tym nie zrobimy. I teraz tak, pozostaje to trochę w gestii polityków, a niestety są to trudne decyzje i niekoniecznie, przynajmniej na początku, zrozumiałe dla mieszkańców i niekoniecznie akceptowalne, szczególnie dla kierowców.
Tutaj jest, panie redaktorze, tak, że my rzeczywiście próbujemy pokazać Szczecin jako, jako miasto faktycznie bez korków i tutaj trudno się jakby się nie zgodzić. Wystarczy wyjechać do Warszawy i już przynajmniej dla nas, dla mieszkańców Szczecina, wydaje się, że Warszawa jest miastem bardziej zakorkowanym. Natomiast w wielu sytuacjach, i to jest pokazywane przede wszystkim, zdaje się, że ten raport Google'a, który wychodzi odnośnie prędkości w miastach Polski w określonych takich jakby obszarach odległości od centrum, on pokazuje, że my rzeczywiście tę prędkość mamy jakby wyższą, natomiast nie w sposób istotny. To nie jest tak, że Szczecin dzisiaj jest miastem mniej, zdecydowanie mniej zakorkowanym niż Warszawa. On jest miastem takim, w jakim my, kierowcy stąd, potrafimy sobie różnymi drogami poradzić. W wielu sytuacjach te korki próbując objeżdżać. Wyjeżdżając do Warszawy, gdzieś tam od razu na samym starcie natykamy się na korek, ale dlatego, że w wielu sytuacjach nie potrafimy sobie poradzić i nie znamy na tyle sieci dróg, żeby skorzystać z jakichś alternatywnych form dotarcia do, do naszego celu podróży i dlatego my w jakiś sposób jakby demonizujemy to zatłoczenie na ulicach w innych miastach. Ono nie jest specjalnie wyższe gdzie indziej, natomiast inne miasta w wielu sytuacjach, i ja to widziałem zupełnie przez przypadek w Krakowie kilka miesięcy temu, gdzie w sobotnie popołudnie zaangażowana Straż Miejska do usuwania pojazdów w centrum miasta, tam gdzie one zagrażały ruchowi, ruchowi, bezpieczeństwu w ruchu drogowym. U nas taka sytuacja, no powiem szczerze, z mojej perspektywy, z mojego doświadczenia, gdzie sam jako radny również wysyłam maile do Straży Miejskiej, no jest niewyobrażalna w naszym mieście. U nas w wielu sytuacjach strażnik miejski zastanawia się, czy on nie skrzywdzi kogoś, kto zaparkował na przejściu dla pieszych. Wskutek tego ten kierowca, ta osoba, która może wjechać w każde miejsce, właściwie nie licząc się z jakąkolwiek naganą, z jakąkolwiek karą, no jest traktowana priorytetowo. Jeśli w ten sposób będzie, a miasta nie są z gumy, to my będziemy rzeczywiście napełniać nasze centrum coraz bardziej. W ślad za tym pieniądze, które dokładamy, i to z kieszeni pana redaktora, mojej i tu wszystkich osób, które są obok nas, wędrują dziewięćdziesiąt milionów corocznie. Ta suma delikatnie rośnie co roku, ale około dziewięćdziesiąt milionów, pozwoli pan, że skończę tylko zdanie, my będziemy dofinansowywać, bo korzystających z komunikacji miejskiej, mimo wielu udogodnień, mimo odnowienia taboru, nie jest z roku na rok więcej.
To może, to może trzeba...
Nam się udało co prawda zachować, zachować tę tendencję malejącą, ale my od czterech czy pięciu lat nie mamy zwiększenia ilości podróży odbywanych transportem zbiorowym i to jest rzecz niepokojąca.
Za to mamy zwiększoną liczbę samochodów w mieście. No, Niewątpliwie społeczeństwo nam się trochę ostatnimi czasy wzbogaciło, więc tych samochodów się trochę więcej pojawiło. Ja mam wrażenie takie, że jeszcze u nas posiadanie samochodu jest jakimś wyznacznikiem majętności, więc każdy, kogo było stać na samochód, sobie taki samochód kupił i stara się nim poruszać. No to jest teraz tego kwestia tego, tak jak pan radny mówi, może trzeba zmobilizować w takim razie Straż Miejską do tego, żeby jednak pilnowała przepisów, bo o ile dobrze pamiętam z prawa jazdy, to jest tam jakiś bufor iluś metrów, gdzie nie można stawać przed, skrzy- przed skrzyżowaniem piętnastu,
No ilu? Ilu, panie redaktorze? No dziesięć jest w obrębie skrzyżowania i, i piętnaście jest chyba przy przejściu dla pieszych, to może panowie pomogą odrobinę.
dziesięciu i, i przejście dla pieszych, tak? Jak jeżdżę po Szczecinie, to widzę, że zazwyczaj samochody parkują wszędzie, gdzie się da, parkują na skrzyżowaniach, na samych rogach, także praktycznie każdy dojazd ze skrzyżowania, gdzie teoretycznie jest znak ustąp pierwszeństwa, mógłby być spokojnie zamieniony na znak stopu, bo trzeba się zatrzymać, tak żeby spokojnie wyjechać i cokolwiek zobaczyć, czy coś nadjeżdża. I tak naprawdę większość tych samochodów mogła być zgodnie z przepisami odholowana. Może trzeba to wyegzekwować, może nauczyć kierowców w ten sposób, że nie parkujemy, koniec i kropka.
I to jest, i, i to jest, panie redaktorze, ta jedna jakby strona, czyli rzeczywiście metoda tego kija takiego, która w Szczecinie w moim przekonaniu nie jest stosowana. Ona w wielu miastach w Polsce w jakiś sposób tutaj rzeczywiście funkcjonuje. My wiele miesięcy walczyliśmy o to, żeby ta laweta za kilkaset tysięcy zakupiona przez Zarząd Dróg Transportu Miejskiego rzeczywiście funkcjonowała, bo to było tak, że te interwencje to były dwie, trzy w tygodniu, a tutaj trzeba w sposób jasny powiedzieć, że wskutek naprawdę bardzo nonszalanckiego podchodzenia do bezpieczeństwa innych użytkowników ruchu, kierowcy parkują te pojazdy, o czym pan redaktor doskonale wie i każdy z mieszkańców, no, średnio rozgarnięty, mówiąc najprościej, widzący, co się dzieje na naszych ulicach, widzi doskonale, że dziecko w tych sytuacjach nie ma szans, a co gorsza kierowca nie ma szans zobaczyć małego przechodnia, który ze szkoły idzie do domu, czy też w drugą stronę. Natomiast i to jest ta właśnie jedna strona. Z drugiej strony my próbujemy rzeczywiście, i to jest jakby bezsporne, po pierwsze odnawiać tabor. Od kilku miesięcy pojawiły się bardzo dobre ruchy, bo ja cieszę się że bardzo ze zmian personalnych w Zarządzie Dróg Transportu Miejskiego. Pan Radosław Tumielewicz, który objął stanowisko dyrektora w Zarządzie Dróg Transportu Miejskiego, jest osobą, która naprawdę w sposób kompetentny podchodzi i taki całościowy podchodzi do wizji komunikacji, przede wszystkim komunikacji zbiorowej w mieście. I tutaj pierwsze ruchy już widzimy. Już wiemy o tym, że tramwaj linii numer dziesięć będzie jeździł z Gumieniec bezpośrednio tutaj w północne dzielnice, dzielnice miasta do, do dworca Niebuszewo. Jest wersja, że, że będzie to również do Lasu Rakońskiego. Wiemy, że tutaj lada dzień pojawią się zmiany na Niebuszewie w organizacji ruchu, po to, żeby pasażerom przesiadać się było łatwiej. Ja przyznam również,
No i właśnie, ale te zmiany też się spotkały ze sprzeciwem mieszkańców i
panie redaktorze, to one spotykają się ze sprzeciwem mieszkańców w wielu sytuacjach takich, gdzie rzeczywiście ktoś, kto nie korzysta na co dzień z komunikacji zbiorowej, nie wie, jak ważna jest, jak ważny jest czas dotarcia i później wygoda w, przesia- w przesiadaniu się, bo trudno dzisiaj mówić o tym i trudno oczekiwać, żeby z każdej dzielnicy miasta bezpośrednio można było dojechać właściwie w każdą inną dzielnicę miasta.
Komunikacja zbiorowa, ale i bez względu na to, czy ta miejska, czy też to, o czym tutaj panowie mówili w szczecińskim obszarze metropolitalnym, również kolejowa, proszę pozwolić dokończyć jeszcze, wiąże się z przesiadkami i te przesiadki nie mogą również wiązać się z tym dalej, że będziemy dwieście, trzysta, czterysta metrów spacerować w innym kierunku, bo w tym momencie przestaje nam się zwyczajnie czasowo opłacać, tracimy na tym i ta komunikacja nie staje się atrakcyjna.
Tylko tak. Jasne.
My musimy, nieraz za cenę pewnych niedogodności, likwidacji dwóch, trzech, pięciu, nawet dziesięciu miejsc parkingowych, musimy dowartościowywać ten transport zbiorowy. I to jest ta trudna rzecz, najtrudniejsza po stronie decydentów, żeby zdecydować się na podjęcie nieraz trudnych kroków.
Właśnie pan to rozumie, ja to rozumiem, tylko znajdą się pewnie tacy, którzy będą protestować, znajdą się kierowcy, którzy będą całkowicie niezadowoleni. I teraz pytanie, czy politycy będą mieli jednak na tyle odwagi, żeby podejmować takie trudne, ale mądre decyzje, tak żeby te miasto nie, nie, nie przestało w pewnym momencie działać komunikacyjnie, bo wiadomo, no, każdy z mieszkańców jest jakimś tam wyborcą, tak?
Panie redaktorze, to jest, to jest tak jak w rodzinie. To jest, to oczywiście, że tak, ale to jest tak jak w rodzinie. Jeśli mąż chce oglądać mecz reprezentacji Polski o wszystko znowu z Ukrainą na przykład, a żona w tym czasie chce oglądać ulubiony serial, to trzeba się dogadać. Jeśli dzieci jeszcze jednocześnie mając jeden telewizor chcą na przykład oglądać bajkę, to tutaj trzeba rzeczywiście szukać kompromisu. Jeśli żona lubi wypoczywać na wakacjach nad morzem, a mąż lubi wypoczynek w górach, a przy tym dzieci, nie wiem, lubią wyjazd na, na wieś do babci, to w tej sytuacji rzeczywiście trzeba szukać kompromisu. I tak samo jest tutaj. Nie może być tak, że pewna grupa jest za każdym razem dowartościowywana, że my próbujemy się bać anonimowego kierowcy, który w danym momencie jest kierowcą, ale za chwilę jest pieszym i wtedy narzeka na nierówne chodniki. Dlaczego nierówne? Dlatego, że parkują w wielu miejscach w sposób nie, niezgodny z przepisami, na przykład samochody ciężarowe dostarczające zaopatrzenia. Dlaczego parkują tu? Bo gdzie indziej zajął ktoś miejsce, które było przeznaczone dla zaopatrzenia.
Ja mam nadzieję, że wszyscy politycy i włodarze w naszym mieście będą dokładnie tak myśleć.
I tutaj, tu wszystko jest, panie redaktorze, naczynia połączone.
Mam nadzieję, że będą podejmowane na tyle mądre decyzje, bo zasadniczo w całej Europie i już w Polsce zaczyna się taka tendencja, że samochody z centrum się wyprowadza, oddaje się centrum miast pieszym, rowerzystom. Mam nadzieję, że w Szczecinie też zaczniemy tak robić, zanim jeszcze się to całkowicie zakorkujemy, czyli będziemy mądrzy przed szkodą.
A tu nawet takiej mądrości w moim przekonaniu specjalnej nie trzeba, bo proszę tutaj się rozejrzeć. Nie ma tutaj w tej chwili kogoś, kto by samochodem wjeżdżał do jakiegokolwiek sklepu. Handel, obroty w handlu, obroty i uczęszczanie w różnych miejscach to jest domena pieszych. Gdyby tak nie było, to, to, to powiem panu tak, z takiego mojego doświadczenia również jako osoby pracującej w bankach, wskazującej lokalizację również pod otwieranie kolejnych oddziałów, kierowałem się i to robili wszyscy i robią to wszyscy, nie ilością samochodów na danej ulicy, ale ilością pieszych. Dlaczego dzisiaj nie ma oddziałów banku na przykład na ulicy Gdańskiej czy Energetyków? Samochodów jest tam mnóstwo, zatem mnóstwo osób się porusza, tyle że samochodem. To piesi Tutaj wokół nas piesi na ulicach Szczecina powodują, że miasto żyje. Istotniejsze jest to, i widzimy to wszyscy, że trzeba ich szanować, trzeba zwracać uwagę na transport pieszy, rowerowy, alternatywne formy transportu, poruszania się w mieście.
I miejmy nadzieję, że tych, że tych pieszych będzie więcej niż samochodów. Dziękuję za rozmowę. Marek Duklanowski, szczeciński radny, był moim i Państwa gościem. Panie Marku, babeczkę urodzinową.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję bardzo, do widzenia. Dziękuję ślicznie.
Szanowni Państwo, przerwa na serwis informacyjny telewizji Pomerania. Kłaniam się i zapraszam na trzecią część naszego programu.